Siema, siema, witam serdecznie. Jak pewnie wiecie, dzisiaj wychodzi aktualizacja jeden dwadzieścia pięć jeden, w której dostaniecie Onslaught Light, z którego naprawdę będziecie mogli fajnie farmić kredyty. Chociaż słyszałem właśnie taką pogłoskę, że delikatnie mają znerfić właśnie zarabianie w tym trybie. Mimo tego uważam, że warto pograć, ponieważ nie będziecie musieli się męczyć na randomach, a będziecie mogli pograć sobie fajnymi czołgami nietypowymi, pobawić się i pozarabiać kredyty, przy okazji zarobić troszkę obligacji, troszkę kredytów, zdobyć ładny kamuflaż i jakieś tam zawsze części. E, Więc to jest mega, mega spoko i myślę, że ogólnie obejrzymy sobie filmik, ponieważ tutaj też są ciekawe informacje na temat tego, ponieważ ma się pojawić jakiś turniej dla was, dla widzów również, ale w Steel Hunterze, także dzisiaj w odcinku na pewno pograłem czymś pod właśnie Onslaught Light. Możecie napisać, czy chcielibyście na przykład, jak jutro to już wyjdzie, jeśli dla was dzisiaj, to na jutro, na jedenastego właśnie lipca nagrać wam jakiś filmik, poradnik do Onslaught Light. Jeśli wam się oczywiście tryb spodoba, to możecie napisać w komentarzach i ewentualnie stworzyłby wam jakiś poradnik, jak tam jeszcze pograć. Także zacznijmy może od filmu.
Somewhere in, somewhere in Onslaught.
Ja osobiście bardzo lubię Onslaughta na dziesiątych tierach, ale o, o, oczywiście też rozumiem osoby, które nie lubią takiej, wiecie, tryhardowania, skupiania się jakoś e, na rankingu i całej tej reszcie, więc
You're shaking all over. Nightmares about tier tens again. Relax.
ma, macie tutaj taką wyluzowaną opcję dla, dla, dla graczy,
In summer, we take it easy. You've got the full vacation package. Ice cream, sand, volleyball, and Onslaught Light.
by się dobrze bawić, a nie skupiać się na randze.
No need to sweat in it. Only from the summer heat. No qualification or ranked system.
W tym trybie się nie spocicie, co on gada.
You just play with random greens and reds.
I to jest spoko akurat, moim zdaniem.
Instead of ranks, you get progression points. With rewards. Where would we be without them?
O, i spójrzcie, macie rozłożone na nagrody, nawet moduły można eksperymentalne zdobyć, także naprawdę warto moim zdaniem.
Credits, bonds, all you need for happiness. Only the lemonade is missing, but you can make that yourself.
Jeśli używacie H P eksperymentalnego, turbo eksperymentalnego, warto, warto.
You play in tier eight tanks, in any type, including premium tanks. You're right to think that this is a good credit farming
Myślę, że będę wam w stanie jeszcze zrobić ewentualnie, jeśli, jeśli będziecie chcieli, na przykład taki ranking z najlepszymi właśnie czołgami pod po prostu Onslaughta, tak? I jeśli będziecie chcieli jakiś poradnik, to możecie napisać spokojnie w komentarzach.
opportunity. Only artillery and several other vehicles are not allowed.
Ale arcioszką nie, nie pogracie.
Some of them would be too strong with the Onslaught modifiers, while the role skills just didn't fit others.
Ciężko nie pogracie, niestety.
All Onslaught modifiers are enabled.
Właśnie tutaj nawet nie, nie liczy się to, e, na ile po prostu same czołgi są sobie mocne, tylko na ile mocne macie skille, e, ponieważ to się liczy.
They breathe new life into the tier eight you know and love.
Bardzo mi się to podoba, że macie celniejsze działo, lepszą celność, szybciej skupiacie, to jest mega sprawa.
Onslaught Light is an experimental event for just a couple of weeks that isn't linked to annual Onslaught progression.
Ponieważ gra się przyjemnie, strzela się przyjemnie.
Relax, just play and don't forget your sunscreen.
A jest.
But relaxing forever can get boring. To have something to show off on the beach, you'll need to train your skills.
O, i właśnie tutaj będzie y, powiedziane o tym turnieju. Dla was, macie wziąć udział w nim.
That's why after Onslaught Light, we suggest breaking a real sweat in Steel Hunter.
Możecie napisać, e, ile osób z was lubi Stalowego Łowcę.
Waiting for you in the
Ja osobiście nie gram, jakoś nie jestem wielkim fanem, ale też nagrody nie są właśnie tak, nie przyciągają mnie nagle specjalnie.
second half of July are qualifiers and a tournament that absolutely anyone can get into.
Opa. Macie turniej, do którego będzie można się zapisać.
When you see this banner, click on it with all buttons blazing. During the qualifiers, you can choose a team belonging to one of five captains on the World
Je-, jestem ciekaw, kto to będzie. Co to będzie za pięciu kapitanów drużyn? To jest interesujące akurat.
of Tanks website and get prizes if you place high.
Kto tutaj, tutaj będzie?
The best will get into the tournament with serious prizes, including real cash. The top three players from each team will meet in the final.
Sprawdź. Czyli będziecie mogli zarobić albo spróbować przynajmniej zagrać i zarobić prawdziwe pieniądze w turnieju.
The best of the best, but everyone for themselves.
To jest fajne.
After the qualifiers end, you'll find links to the tournament livestream in the same banner.
To jest fajne. Ciekawe, jaki prize pool będzie.
Support the teams of your favorite streamers. One of the rewards of the launch will be a new progressive two D style. Together with it, you'll get a series of missions to test your skills.
Uuu. Fajne, szczerze.
Complete them to boost the style's level.
Czegoś takiego nie było jeszcze, nie?
Then you'll show everyone who's the best hunter.
W Steel Hunterze.
The ability to increase the style's level will be kept in coming launches of the mode too.
No, nawet niezły ten styl, co?
You'll also see some improvements to the mode.
Może być.
We've changed the vehicle balance a little. We've improved the garage interface. You can now view a tank's characteristics, and hovering over perks icons displays information about them. We've made smoke from loot transparent in the reticle at close range. We've improved the rewarder loot.
No i elegancko.
The longer from the start of battle, the more valuable the loot will be.
O, czyli więcej po prostu b-, b-, będziecie mieli więcej korzyści za to, że się bijecie, a nie tylko uciekacie po mapie i zbieracie te właśnie takie rzeczy po mapie, więc faj-, fajnie, fajnie.
Also, any loot that you spot will immediately appear on the minimap, which will help you navigate better.
Spoko sprawa. Delikatnie poprawiony został Steel Hunter. To, to mi się podoba akurat, więc przejdźmy może do garażu i wam jeszcze y, kilka rzeczy.
Relax and farm in
Jest tak, uważam, że w samym Onslaughcie Light kluczowymi czołgami będą na pewno lighty i na przykład takim najlepszym lightem pod waleczkę moim zdaniem będzie właśnie L T cztery trzy dwa. Nie żaden e, L C jeden jak, jak na ranę, ponieważ tam e, musicie również robić damage, więc to jest taki akurat fajny trybik, w którym lighty, które są raczej średnie, nieistotne i nie mają wpływu na nic w bitwie, mogą, będą mogli się, na, się naprawdę wykazać. Bo H W K trzydzieści czy wszystkie te inne premki raczej będą średnie, L T mo-, może sobie dobrze radzić. Także dam tutaj takie same moduły, jak właśnie grałem na T S C, czy w całej linii do T S C, jeśli ktoś nie widział poradniku do wierzchołku drzewa, to polecam sobie wrócić. Damy sobie jakieś dwa hajki, oczywiście na Onslaughcie będziecie mogli ich używać znacznie, znacznie więcej, ponieważ warto. I tak myślę, że połowa A P C R-ów i połowa A P ków. Bar-, bardzo lubię strzelać z A P ków na test L T, ciekawe jak będzie się pykało tutaj. Jeśli ja tym czołgiem troszkę grałem, myślę, że nie będziemy grać tym tak stricte po krzakach, jak wiecie, innymi lightami, tylko że ewentualnie będziemy starali się grać bardziej mobilnie. Także myślę, że przedstawię wam tego lighta i może na odcinku wam pokażę jeszcze jakieś inne czołgi, ponieważ, e, testowałem różne maszynki I ten, na przykład taki sam Obsidian w sobie na tym Onslaughcie Light będzie również super maszynką do właśnie zarobienia kredytów. Taki Scorpion ogólnie naprawdę możliwości będzie dużo, także możecie napisać, czy chcielibyście taki odcinek. Ja na pewno na streamie tym pogram, także będziecie mogli sobie na spokojnie to obejrzeć. I lecimy sobie z bitwą. Tak, mamy pierwszą bitwę i ogólnie mamy kilka opcji na zagranie tej bitwy, ponieważ zaraz możemy pograć, pojechać na górkę, chociaż granie górki może być ryzykowne, ryzykowne, ponieważ spójrzcie, mają e, dwa buraski. Ogólnie nie jestem fanem e, w takim przypadku jeżdżenia na heala. E, raczej preferowałbym granie pól ryżowych. Chociaż możemy sprawdzić, tak? Zawsze możemy na taką jechaneczkę pojechać, na taką bitewkę e, i coś tam sprawdzić, czy mi się uda. Na, najwyżej się nauczycie na moich błędach, e, by po prostu na dwa buraski nie wjeżdżać na górkę, ponieważ jest to naprawdę bardzo, bardzo ryski. Chociaż my spróbujemy, dobra. E, zastanawiam się, czy odpalić heki, czy nie. Wiecie, mam tutaj zestaw z cichym układem, z optyką i dosyłaczem. To jest taki fajny zestawik, e, który sprawdza się naprawdę e, na wiele map, na wiele różnych e, styli gry. Buraski wjeżdżają, czy nie wjeżdżają. Akurat L T cztery trzy dwa jest nawet fajny do taranowania. W tym, w tym przypadku oddało. E, I je, jest to ryzykowne i nie lubię tak grać. W tym przypadku się powiodło i, wy, i wyszło to całkiem dobrze. Nie, nie pamiętam, o, z tej lewej strony heala się wychylało. Dobra. Naprawdę dawno nie, nie grałem na randomie górki, e, więc jestem w, w delikatnym szoku. Aha, bo Buras chciał tutaj wjechać. Rodzyn, rodzynku ty, biedaczku. I na przykład z tamtej strony, kompletnie z góry, nie jestem fanem grania środka, ponieważ spójrzcie, co się z wami dzieje. Jak wygracie e, pod healem, no to jest masakra, szczerze. W sensie tak farmię tym buraskiem, chyba y, chciał na boosta wjechać, ale coś popsuł. Także taki L T cztery trzy dwa naprawdę jest przyjemny. W samym trybie będzie miał jeszcze więcej H P, będzie miał przyjemniejsze działo. Także naprawdę moc tego czołgu będzie odczuwalna. Będzie odczuwalna moc, moc tego czołgu, będzie fajnie sobie rzeźbić. E, I co my tutaj będziemy mogli jeszcze z tego zrobić? Zastanawiam się właśnie. Czy nie zjechać z heala? E, może popróbować połapać Progetto, Nomada dojechać. Ja swoje zrobiłem w tej bitwie. Zająłem górkę, e, obiłem Buraska, jak tylko mogę. Akurat on miał nawet ciężkie pociski, by we mnie oddać. I właśnie to jest przewaga taka zasadnicza. E, w takim onslaughcie myślę, że to będzie taka przewaga e, właśnie tego lighta nad innymi, nad takim L C W, ponieważ możecie się bić i druga sprawa, nie łapiecie haków na banie. E, ten czołg akurat od boku może i te haeczki wpuszcza, ok, ale od przodu to jest na, naprawdę twardy light. To jest serio bardzo twardy, twardy light, porównując do e, wszystkich innych lecików, do, do, do H W K czy, czy czegokolwiek, szczerze. Nie wiem, czy jest drugi taki light jak właśnie L T cztery trzy dwa, e, tak bojowy light. Więc tutaj się spisuje. Ciekawe, czy złapie Progetto, czy on już uciekł, ale prawdopodobnie uciekł, nie? No właśnie, Wy, wypuścił go z takiej pozycji, gdzie tak naprawdę mógł mieć już garaż. E, możemy coś zrobić pod content i, i, i jeśli chcecie, to taranik plus hack.
Moje ulubione połączenie. Nie, ukradli mi. O, ale kradzieje, złodzieje, kradzieje. Gorzej. Nawet nie wiem, czy gonić za tym Progetto, czy nie, nie dojechać do mordowni i tyle. Chociaż dobra, jak już daję ten damage, to wezmę sobie. Akurat sam Progetto w tym trybie w Onslaught Light również będzie wspaniały i spójrzcie, że ja odbiłem jeden pocisk i staranował... Light taranuje medy za więcej. Czujecie to? On ma bardzo dobry taran, ten Lightcik. Także po takie granie teamowe, oczywiście samego Onslaughta będziecie mogli grać solo, duo albo w super plutonie, załóżmy w siedmiu. Więc to też jest super, jeśli macie klanowiczów. Ja myślę, że nawet z widzami będę mógł to pograć na streamku. I właśnie ważne też jest, że w tym trybie L T cztery trzy dwa będzie miał samolot, także w pierwszej, pierwszych sekundach, jak rzucicie w odpowiedni sposób samolot, będziecie mieli informację na, na temat całej drużyny prze-, przeciwnej, więc to jest też na, naprawdę ważne, e, przez satelity będą miały duży wpływ na bitwę. Ała, ała, ała. Gryzie pimpuś. Plany tutaj będziemy mogli działać e, przez, przez te szparki. Szczerze to mogę chyba tutaj od razu pojechać, ale sądziłem, że coś tutaj jeszcze delikatnie podymie. Mm, mimo wszystko troszkę mi nie wyszło. Mam nadzieję, że snapa nie zbiorę od bezety. O nie! On wjeżdża po mnie. Ty dzbanie! Sobie side scrapa dupą chciałem zrobić. <laughs> Oj, szkoda. Tak, także taka to była bitewka. Duży błąd właśnie, że zabrałem jeden pocisk, bo przez to on był shotny i się po mnie ulał. A tak bym prawdopodobnie jeszcze przeżył. E, więc co? Eltek, pierwsza maszyna do Onslaughta, którą warto mieć. I teraz przejdziemy do jakiejś drugiej. Myślę, że drugą bardzo dobrą maszynką po ten tryb będzie jakiś Tedek. I w tym momencie wy-, wybiorę, skuszę się na Turtla, moim zdaniem Turtle, ponieważ tam perki działają w taki sposób, jeśli część z, z was, z widzów nie wie, to działa to tak, że jeśli przyjmiecie pocisk, to skraca wam reload. Za każdy przyjęty pocisk, czy przebity, czy odbity, czy za zero w gąsienicę, każdy e, otrzymany pocisk, jeśli macie odpalonego skilla, skraca wam reload. Także w połączeniu na Tortoisie z tym krótkim przeładowaniem może być to naprawdę O P. Grałem na serwerze testowym i powiem wam, że rzeźbi to ładnie. E, w tej bitwie zrobiliśmy trzeci damage. Nawet nieźle, nawet nieźle. Jak na mnie, jak na bocika może być. Także macie tutaj Turtla. Coś tutaj, ja kiedyś wam nagrywałem w ogóle odcinek o tym czołgu. Jak wspaniały i świetny on jest. Także będziecie mieli jeszcze jedną bitwę. Kolejny taki przykład, jak mocny jest ten czołg. A musicie pamiętać o tym, że będzie jeszcze lepszy w właśnie trybie Onslaught Light. Tak, mamy kolejną bitewkę, e, tym razem na mapie Stepy. I jest to taka fajna mapka akurat po ten czołg, na spokojnie będziemy mogli sobie zagrać linię jeden dwa. E, tam fajnie się podbijać i myślę, że nawet dużo e, damage'u zrobić, ponieważ trzy tysiące siedemset D P M to naprawdę jest rzeźnik, szczerze. E, czy szukalibyście T D K takiego, wiecie, do przepychania, czy na randoma, czy właśnie na Onslaughta, na jakieś nawet twierdzy na ósmych tierach, e, to naprawdę ten czołg oddaje. Szczerze, gra się nim bardzo fajnie.
Mm, można dużo tym robić i naprawdę flanki fajnie trzymać. E, jakiś czas temu na R U serwerze był taki challenge, w którym po prostu e, musieliście zrobić chyba dwadzieścia albo dziesięć dobrych bitew pod względem expa i nabijali to właśnie tor-, e, turtlem, ponieważ czołg jest do grania na close, który robi dobre wyniki, chore wyniki często. E, widziałem bitwy po osiem tysięcy, także mm, to znaczy, że czołg jest dobry. E, Sam wychył działa, m-, moim zdaniem jest bardzo przyjemny akurat w tym czołgu. To ma taki vibe troszkę Tortoise'a moim zdaniem. Jak, jak ktoś z was, was lubi takie czołgi jak Tortoise, jak Badger, e, oczywiście ta linia moim zdaniem jest super, to ten wam ró-, również się spodoba. E, i właśnie do grania tego slota. Sam żałuję, że nie ma tego czołgu, ale nigdy nie byłem jakimś fanem ósmych tierów i nie sądziłem, że nawet będzie kiedyś taki fajny tryb jak Onslaught Light właśnie do zarabiania kredytów, e, ponieważ jest to na pewno lepsze, ciekawsze, e, po prostu i bardziej grywalne od twierdzy na ósmych tierach, ponieważ nie musicie mieć dru-, drużyny, tak? Możecie to, to grać solo, w plutonie, jak macie z kim, e, więc fa-, fajna, fajna sprawa. Ja jestem ciekaw, ile graczy będzie to grać w ogóle, ile osób, e, może się przekona właśnie do Onslaughta, ponieważ na przykład jak jest ten Onslaught rankingowy, to naprawdę mało kto tam gra, mało kto w ogóle bierze w tym udział, tak raczej e, tylko ci lepsi gracze, nie? Którzy po prostu grają te turnieje, więc grają Onslaughta, by byli w formie, no i tak dalej, a raczej z tych takich, wiecie, e, takich po prostu niedzielnych grajków, którzy grają sobie for fun, to raczej mało kto na, na niższych rangach czasami się, się, się tam kogoś spotka, ale tak poza tym to nie. Więc, e, ogólnie Turtle w takiej pozycji to jest coś totalnie O P. Aktualnie teraz w tym oto momencie będzie tak rzeźbione, że oni mo-, oni mogą iść do garażu, szczerze. To jest bitwa, z której mogliby wyjść, ponieważ mają garaż. Jak ja się dorwę tym czołgiem, to to jest kosmos. Działko jest żyleta. Jest taka forma, szczerze, co? Spójrzcie jak to... Ujujuj, chłopie, no i bo się dingam. Co to ma znaczyć? E, pytanie, czy to jakoś przebije. Się wiem, że da się to przebijać po wieży, ale czy zapeków? Mm, jest włazik, ale troszkę nam się gibie, a, a mi się łapsko trzęsie. Stare, co? Więc może to będzie kleić te pesteczki nawet, ale nie mam pojęcia. Mm, więc wiecie, czołg do takiego dojazdu nawet. E, musicie o, o, oczywiście czytać minimapę, wykorzystać e, jakiś moment odpowiednio, ale da się tym fajnie zmielić drużynę przeciwną. Oni do, dosłownie uciekali przede mną w tej bitwie. Przoduję może Goldzika, chociaż on ten włas odsłonił. Także tutaj nawet za P K by weszło. Ale do zarabiania kredek e, maszyna świetna. Wydaje mi, wydaje mi się, że delikatnie nie mam penetracji, by go po poliku przebijać. E, ale też się zastanawiam, czy nie zryć dojazdu. Dojazdówę robię. Mam nadzieję, że bura mi bok nie da. Także ogólnie jestem szefem.
Jesteście po, po prostu totalnymi bestiami w tym czołgu na swoim tierze i spójrzcie, jak to rzeźbi. I jeszcze odbijacie. Ponieważ tutaj nawet czasami ciężko się wstrzelić w dolną płytę, ponieważ to jest taka pikselowa ta dolna płyta, więc naprawdę trzeba odpowiednio pocelować. A ludziom właśnie takim random raczej łapki się trzęsą, jak widzą ten czołg. I co? Bura raczej ucieka w lewo. Dobra, to raczej go odpuścimy, co? Tak myślę. Uuu, jak to trafię, to kupujcie suba. Cześć, kupujecie suba. Dajcie suba, ale na Twitcha zawsze możecie przyjść i subika też kupić, dać tam z Prime'a, jak ktoś ma z Prime'a, to zawsze na Twitcha bić, bić możecie z takim subikiem. Dla mnie to zawsze jakiś supporcik będzie za moją twórczość, za moje tutaj starania, co? <laughs> Więc no. E, musimy się skupić nad zbiciem bazy, ponieważ jest delikatna dualipa. A nie chciałbym zostać skapowany przy takim wyniku. Szczerze. Mam, mam nadzieję, że moja, moja drużynka tutaj e, się skupi. Sam goldzik mi został. Szczerze nie wiem, czy nie mam zbyt dużo e, C R-ków tutaj na tym czołgu, ponieważ te A P ki naprawdę dają radę. Tak typo, typowo pod zarabianie myślę, że moglibyście mieć nawet więcej A P ków niż e, A P C R-ów, moim zdaniem. No, ma spota. On tak skontował troszkę tą dolną płytę, co? Gagatku. Ty, ty. A, bo Buras mnie... U, kontuj. Dobra, ży żyjemy jeszcze. Chwilowo żyjemy. Jadę środkiem mapy. No jakby stoję na środku, jestem niezniszczalny. S? Lacik wyjeżdża. To w ogóle jest ciekawy lacik. E, T tydzień dwa to taki... Tak pyrka? No jest to dosyć śmieszne, ale szczerze nie jest nawet zły. O, bezetkę po takim kątem. Patrzcie, włazik trafiam. Chciałem pod, pod kontencik. <laughs> Pod kontent chciałem dać tubę bezetce po włazie. Gdyby to weszło, to jest uff, grubo. Jest w ogóle dziesięć do ośmiu. Jakimś cudem ten wynik się zrobił tak bardzo wyrównany. Ta bitwa się zrobiła bardzo wyrównana. Mimo że ja wjechałem na mordownię, e, rozjechałem ją, więc ciekawe. Lansen ma dużo H P, a tak naprawdę reszta drużyny od nich to już yy, nie zipie tutaj. Tlenu nie ma raczej zbytnio. Buras mnie spotał albo Lansen mnie spotał. A w ogóle Udes jest jeszcze. Zapomniałem, że Udes jest w bitwie. Może tutka, jedna bomba. On się od bezety. Za kamykami. Ciekawe, czy Buras będzie chciał wychylić na mnie. Oni raczej się w rogu skapią. Szczerze, tak naprawdę moje medy czy tam, no lightów już nie ma. Mogliby spokojnie tą bazę kapować i tyle. I ta bitwa by się skończyła. Oni by byli zamknięci na ćwiartce mapy i to jeszcze po naszej stronie. Także no, taka bitewka. E, myślę, że na spokojnie tutaj mógłbym więcej zrobić. Gdyby troszkę polatało, To na, na pewno byłoby jeszcze więcej damage'u z tego. Chciałem blinda dać. E, mam spota raczej. No. Tak jak się spodziewałem. O ty, ty, gadku. Gdzie on tym Lansenem tam stoi? Wyżej, niżej. O! Dos, dostał blinda. <laughs> Dostał blinda, raczej zjechał. Dalej tam stoisz? No jak on dostał traka, to... Aha, za zero dostał. Patrzcie, dwa razy za, za zero, w działo dostał. Ogólnie strzelanie przez działo sprawia, że wy tracicie penetrację, także może trafiłem w tą, wiecie, niby ta płyta się świeci na zielono, ale przez to, że pocisk przez działo przelatuje, to on traci penetrację, tak? Pociski A P i A P C R jak przelecą przez działo, tracą penetrację, więc możliwe, że to było pod takim kątem, że po prostu yy, nie przebiłem, a strzeliłem za zero. Yy, ten chyba blind w tego za to, więc cztery tysiące plus będzie, tak naprawdę bez żadnego starania, cztery tysiące, także ten tryb, yy, w sensie ten tryb, ten czołg, jak i pod tryb, jak i, i pod Onslaught Light, jeśli czegoś poszukujecie, jak i właśnie pod randomy jest świetne. Tak samo jak L T cztery trzy dwa, uważam, że to jest w porządku, ale raczej nie nastawiałbym się na tamtym lighcie na spotowanie. I zastanawiam się, jaki czołg wam jeszcze pokazać, ponieważ naprawdę tutaj jest dużo możliwości, dużo fajnych czołgów do pokazania. Także zobaczmy na wynik. cztery tysiące trzysta, troszkę kredek zarobiliśmy, więc jest ok. O, i myślę, że szef wszystkich szefów, czyli Kari. Naprawdę bestia na ósmym tierze, podobnie jak dziesiątka drzewkowa, czyli Hori. Jeden z lepszych T D-ków. Jak nie najlepszy na ósmym tierze. Jest to taki, nie jest to typowo czołg do przepychania, ale ta nadbudówka jest twarda, więc na spokojnie można zagrać. On ma troszkę delikatnie innego skilla niż właśnie Turtle, niż taki typowy T D-ek, ponieważ on ma skilla, że procentowo tyle, ile zadacie e, chyba damage'u, czyli na przykład zadacie, nie wiem, dwadzieścia pięć procent e, H P po prostu dla jakiegoś czołgu ciężkiego, to o tyle wam skraca reload. Czyli jak macie dziesięć sekund reload, to wam skróci o te dwie, dwie sekundy załóżmy. Więc skill jest fajny, skill jest ciekawy, e, ale na randomie ten czołg również jest bestią, także myślę, że wam pokażę. Muszę przyznać, że troszkę niefortunna mapa, ponieważ miasto duchów, ale tak naprawdę może posnajpić, może pograć na nadbudówkę. I myślę, że będzie grać sobie tak po linii siedem, na G siedem właśnie z tej pozycji, ponieważ może strzelać zerówkę, może czasami wychylić, strzelić na hateki. To jest taka pozycja bardziej agresywna, ale możecie takimi czołgami na, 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 na samą wieżę, na nadbudówkę pograć. Czy gralibyście Hori dziesiątką, czy tym? Wiecie, niekoniecznie musicie kampić w każdej bitwie. Możecie zagrać, spróbować e, zagrać agresywniej, nie kampić gdzieś tu po krzakach, tam na K zero, na K jeden, na K cztery. Możecie troszkę podjechać i czytając minimapę, ewentualnie jeśli by było niedogodnie, to zawsze wycofać. Ja tak gram na T D-kach. E, w większości bitew się to sprawdza. Także na początku myślę, że pocelujemy w lighta, w meda, który by chciał tam przejeżdżać. Na statek często tam przejeżdżają ludzie, e, także się wcelujemy jakoś tutaj.
Oczywiście nadbudówka Kari nie jest niezniszczalna, więc musicie o tym pamiętać. E, jest L T E C, który raczej będzie wywożony do garażu. Czy, czy to trafię? Trafiłem. Super. Działko jest naprawdę świetne. Działko w tym czołgu jest świetne. E, to jest... O, dobra, mają dwa zero w lightach. Mają dwa zero w lightach i, i dwa lety się e, znalazł w garażu, więc myślę, że ta bitwa pójdzie bez żadnego oporu akurat. Spójrzcie, stąd można na spokojnie na tą nadbudówkę wychylać i możecie szukać sobie przestrzału właśnie e, na, na H T kach. I spójrzcie, sama nad, nadbudówka odbija. Ja nawet nie strzelam z golda. I to jest to właśnie. Ludzie nie doceniają, że to są apeki, które mają świetną normalizację, są bardzo celne e, i przy okazji mają dużą penetrację, ponieważ spójrzcie, tu jest dwieście pięćdziesiąt dwa penetracji. Jak na A P K to tak, jak, jakbyście mieli praktycznie A P C R, jak to wchodzi? Nie, te działy świetne. I pomyślcie sobie, że w trybie ten czołg ma jeszcze celniejsze działo, więc możecie napisać w komentarzach, ile osób z was ma Kari, ponieważ naprawdę powiem wam, że on wam odda w graniu, w tym trybie odda, na randomie, jeśli nie wytoczyliście tego czołgu z garażu. Spróbujcie tym pograć. E, jeśli wam nie poszedł do gustu... Co? Jak to wchodzi? Ale bomby ja sadzę dzisiaj. Ja nie wiem. Wow. Takie tutki potężne rozdałem. E, I ta nadbudówka też odbija. Oczywiście musicie pamiętać, by nie przeholować, nie szarżować tym, ponieważ to nie jest czołg niezniszczalny, ale ta nadbudówka jarzmo odbija. E, I o tym należy pamiętać, że można wykorzystać ten pancerz tego czołgu. Nie musicie być kamperami. Spójrzcie, co ja bym zrobił w tej bitwie, jeśli stałbym sobie tutaj? Czy tutaj? Da- dałbym jeden pocisk w bitwie. Jeden pocisk i nic więcej. A dzięki temu, że ja wykorzystuję swój czołg, swoje działo, możliwości ee, skillowe, co? To jestem w stanie podjechać, zagrać agresywniej i przy okazji zrobić jeszcze, jeszcze odbiłem, bo akurat lubię pomachać tak kadłubem, ponieważ ludzie się gubią. Ludzie się gubią na randomie, jak im troszkę pomachacie przed lufą, ee, densujecie, robicie takie nietypowe ruchy, to naprawdę ciężko jest was przebijać i tak naprawdę bez żadnego starania e, ja w tej bitwie już mam cztery tysiące, ósmym tierem, cztery tysiące. Wow, co? Mi- mieli to potężnie. Także I S A trzy, co? Czy on zdąży wycofać? Dałem jeszcze tutkę. Znaczy zbiorę. Dobra, nie zebrałem. Więc tak naprawdę jadę i kasuję nubków. trzy, trzy minutówka przy okazji, nie? Także jak na trzy minutówkę naprawdę dobry wynik. Ten, ten czołg jest świetny. Moim zdaniem S T R. Naj, naprawdę, jeśli bym robił taki ranking ósmych tierów, to naprawdę ten czołg jest najwyżej. Jest, nie wiem, Pod względem łatwości z gry, pod względem przebijalności, no spójrzcie. Oczywiście, musicie tam czasami po włazie, po jaźmie pocelować, ale bez żadnych większych starań. E, niestety już nie dałem żadnego haeczka. Chciałem Skorpiona, ale niestety no, dwa fragi, prawie pięć tysięcy, cztery minuty. Z czego minutę do, dojeżdżałem do bitwy, więc jest dobrze. Maszynka jest dobra, więc jak nie macie kari, albo sprzedaliście kari, to radziłbym odkupić, bo akurat pod slota, fajne, na randomie przetestowałbym jeszcze raz na waszym miejscu. E, przypomnę wam moduły, ponieważ nie wiem, czy widzieliście w garażu, e, ja nie wspomniałem o tym, ponieważ zapomniałem, ale modułki tutaj dałem sobie H P Turbo, ponieważ tak naprawdę nic pod celowanie wam nie jest potrzebne. Tutaj macie jeden przecinek osiem czasu skupiania, mm, zero przecinek trzydzieści jeden celności, więc jest bardzo, bardzo fajnie. E, kredyty zarobione, tak naprawdę na czysto, bez żadnych bonusów, ponieważ ja nie, ja nie odpaliłem bonusu klanowego, nie odpaliłem bonusu osobistego, ponieważ tutaj prawdopodobnie byłoby ponad dwieście tysięcy na czysto z takiej bitwy, więc jest dobrze. E, więc takie trzy czołgi, oczywiście ju-, jutro, w sensie dla was dzisiaj wychodzi ten onslaught, możecie mi napisać, mogę wam zrobić taki ranking typowy czołgów i mogę wam coś więcej nagrać. Jeśli zainteresowanie będzie spore, to może robić materiały o tym, jeśli nie, no to sorry. E, wybaczcie, ale raczej nie, nie ma co tworzyć kontentu dla nielicznych, a ja wam bardzo dziękuję za odcinek, jeśli wam się podobał, subik, e, łapka w górę i zapraszam na Twitcha, ponieważ będziemy tam grać ten trybik, być może pogram z widzami, także trzymajcie się i życzę miłego popołudnia. Siemano, siemano.